A, właśnie, Boruto. Jak poszła ta misja z ochroną? Hm. A, tamto. Syn władcy Tento. No, tak jak myślałem, to potwornie rozpuszczony bachor. Ciężko było się z nim dogadać i z początku wydawało mi się, że będzie kiepsko, ale kiedy porozmawialiśmy na spokojnie, okazał się całkiem równym gościem. I w końcu tak po prostu się zaprzyjaźniliśmy. No proszę. Ła. Znów to wygląda jak po trzęsieniu ziemi ten tego. O, nareszcie jesteście. Uwaga pod nogi. Mira jak zwykle cię ochrzani, mistrzu. Chyba nie wezwałeś nas, żebyśmy robili ci za pokojówki, co? Daj spokój. Skoro specjalnie zawołałem was do sekretariatu, sprawy mogą się mieć tylko tak. Tak? Tak, czyli? To wasza nowa misja. I to aż klasy B. Klasa B? Oznacza wysoki poziom trudności przeznaczony tylko dla Juninów wzwyż. Zgadza się, ale uznałem, że wasza trójka da sobie radę. Nie jest to niespotykane. Na przykład obecny Kazekage również wykonywał misję klasy B już jako genin. Gara? Oto droga, którą dawniej kroczył Kazekage. Naturalnie dla kogoś, kto dąży do stanowiska Hokage. Coś takiego to żaden problem. Misja klasy B dla nas geninów? Wyzwanie podobne do tych, które w naszym wieku stawiano Garze? Super. Nie cieszcie się zawczasu. Duże oczekiwania oznaczają też, że jeśli ktoś zawali, opinia o nim spadnie na łeb na szyję. Jeśli to schrzanicie, na następną misję oddelegują was najwyżej do odkurzania tego gabinetu. Ale oczywiście nie chcielibyście tego. Pokażcie, na co was stać. Tak jest. Heh, misja klasy B. Na sto procent ją wykonam ten tego. Hm. Co to? O! Ta karta. Przecież to... To ona, ultra rzadka karta, którą chciałem od zawsze. Skąd ona się tu wzięła? To jego sprawka. Chciałbyś tę kartę? Może być twoja. Nie chciałem jej przyjąć, więc posunął mi ją do kieszeni po kryjomu. Niby taki smarkacz, ale miewa wyczucie. Hm. Nie. Strasznie ją chcę, ale jednak nie mogę jej zatrzymać. Jedno muszę tento przyznać. To niezła sztuka włożyć coś po kryjomu do kieszeni ninja. Więc ja też go zaskoczę, zjawiając się niespodziewanie przez balkon, jak na shinobi przystało.
Jego pokój to chyba do ciężkiej cholery. Co za bezczelność. Niedobrze odkryli mnie. Trzeba było wejść normalnie drzwiami. Kiedy dopadnę porywaczy Tento, pożałują, że się urodzili. Porywaczy? Sprawca przedstawił się jako jeden z borsuków. Borsuków? Co się... Tych bandytów niech to diabli. Jakie mają żądania? Pół miliarda w gotówce. I do tego wypuszczenie wszystkich skazanych z zamku Hozuki, więzienia dla szczególnie niebezpiecznych przestępców. Że... że co? Powierzymy tę sprawę Shinobi Konohy? Czy może... Nie ma mowy, oni na pewno nas obserwują. Muszą mieć szpiega albo w osadzie, albo nawet wśród naszych ludzi. Tylko tak można wytłumaczyć, że porwanie poszło im tak gładko. Jeden fałszywy ruch z naszej strony i... Mogliby go skrzywdzić. Dopóki nie odkryjemy tożsamości szpiega, nie wolno nam podejmować żadnych pochopnych działań. Gdzie umówiono odbiór pieniędzy? W punkcie C sześćdziesiąt sześć, ale naprawdę zamierza pan spełnić ich żądania? Wolne żarty. Nie możemy wypuścić szumowin z Hozuki na wolność. Pozostaje nam tylko spróbować osiągnąć kompromis przy przekazywaniu okupu. Przygotujcie gotówkę. Niech to szlag, co tu się wyrabia. Ten to. Idealnie. Dla mnie nawet klasa B to łatwizna. Co? Sarada, jesteś? Boruto, wybacz, że tak późno. Masz chwilę? O co chodzi? Nie mogę pójść na tę misję. Rozumiem, że to coś ważnego? Tak. Coś, o czym nie możesz mówić? Tak. Dobra. Poradzimy sobie sami z Mitsukim. A ty za co tam masz? Dobra, wiszę ci za to. Ech. Urwanie głowy z tym dzieciakiem, kurde balans. Dobry wieczór, paniczu. Jak tam? Janoka. No, co to ma znaczyć? Co tu się dzieje? A, fakt, przepraszam. Jeszcze się nie przedstawiłem. Ech.
Ech, Yamaoka. Prawdziwy Yamaoka nie żyje. I to już od dawna. To technika trupiego klona. Zakazana technika, która pożera wygląd, wspomnienia i nawet umiejętności celu. Wraz z jego życiem. Nazywam się Shoyoji i może nie wyglądam, ale też jestem jednym z twoich ukochanych ninja. Hm. Czy ja też trafiłem na którąś z tych twoich ulubionych kart? Nie, nie wiem, nie widziałem. Aha. A na przykład ten drań Orochimaru tam jest. Wydaje mi się, że jesteśmy całkiem podobni, ale mojej karty nie zrobili. Czego ode mnie chcecie? Mamy interes do twojego tatusia. Postawiliśmy mu parę naprawdę dużego kalibru żądań, ale oczywiście nic za darmo. Tylko w zamian za twoje życie. Tyle powtarzałeś, że chciałbyś zostać wybitnym ninja, który trafiłby na kartę. Boki zrywać, gówniarzu. Co najwyżej sam możesz zostać kartą, naszą kartą przetargową i niczym więcej. Czyli jak chcesz, to potrafisz. Teraz jestem jaki jestem, ale kiedyś chcę zostać wspaniałym ninja, który będzie wspierał Hokage. Władca się odezwał? Nie, jeszcze cisza. Heh, gościu ma zero inicjatywy. No proszę, nie lekceważ mnie. Nawet trochę mnie ciekawi, co zamierzasz zrobić z tą zabaweczką, ale daj sobie spokój. Byłby duży problem, gdyby coś ci się stało przed transakcją. Nie jesteś żadnym ninja. Takich śmieci jak ty nikt nie uznaje za shinobi. I to dlatego nigdy nie trafisz na kartę Exa. Tak? Nie jestem silny jak ninja, ale ten szczeniak chyba nie zamierza. W ten sposób przynajmniej mogę zrobić coś dla taty. Brawo ty mały draniu. Nie spodziewałem się tego po tobie. Ale wiesz, życie jest bezcennym darem, którego nie można marnować, ponieważ żeby zdobyć twarz do trupiego klona, trzeba pożerać mózg na żywca. Nie! Ten to. Kazałeś się taką siłą woli, że aż strach. Co tak długo? Boruto! Syn Hokage. Resztę zostaw mnie. Teraz to robota dla ninja.